Witam w codziennych wiadomościach motocyklowych, Twoim przewodniku po świecie motocyklowych nowości. Mamy właśnie przed sobą najświeższe wydanie wiadomości motocyklowych. Znajdziecie tu przede wszystkim światową premierę, czyli K T M sześćset dziewięćdziesiąt Duke. Dział skuterów tym razem testuje Keewaya Matrixa. Postaramy się odpowiedzieć na przykładzie Yamaha R S Venture, czy skuter śnieżny może zastąpić zimą motocykl. W dziale motocykli używanych znajdziecie tym razem aż trzy pojazdy. Porównanie G S X R tysiąc K sześć z Kawasaki Z X dziesięć R z dwa tysiące szóstego roku. Motocykle klasyczne reprezentuje Kawasaki V N dziewięćset Vulcan z dwa tysiące siódmego roku. Poruszamy też bulwersującą sprawę propozycji Automobilklubu Wielkopolskiego dotyczącą ograniczenia hałasu na torze Poznań. Na torze Ascari położonym u podnóży hiszpańskiego miasta Ronda zakończył się właśnie pierwszy światowy test motocykla K T M R C osiem. Pacer, który reprezentował tam wiadomości motocyklowe, miał szansę sprawdzić nowego superbike'a nie tylko na drodze, ale także na torze. Czy K T M spełnił oczekiwania? Pierwszy komentarz możecie zobaczyć już teraz na stronie w w w kropka w m c kropka media kropka p l, a obszerny test opublikujemy w następnym numerze W M C. Dobra wiadomość dla wszystkich miłośników quadowego ścigania się po asfalcie. Od tego roku rusza cykl Mistrzostw Polski w Supermoto Quadów. Odbędzie się sześć eliminacji zorganizowanych wspólnie z Mistrzostwami Polski Supermoto Motocykli. W zawodach mogą brać udział zawodnicy posiadający licencję A Supermoto lub A Motocross Quad. W sezonie nie zabraknie oczywiście rozgrywki Pucharu Polskiego Związku Motorowego, w którym swoich sił może spróbować każdy zawodnik spełniający dwa warunki, to jest posiadać quada sprawnego i wyposażonego zgodnie z regulaminem technicznym oraz aktualne badania przeprowadzone u lekarza sportowego. Piaggio wypuściło właśnie nową serię akcesoriów przeznaczoną do modelu X siedem. W skład wyposażenia weszły wysoka przednia szyba, duży czterdziestoczterolitrowy topcase, osłona na nogi oraz alarm dostosowany do fabrycznych miejsc podłączenia. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Was na dziś. Życzymy miłego dnia i zapraszamy na kolejny odcinek codziennych wiadomości motocyklowych.